Hejeczka. Mm, mówi do Was katoliczka z Oslo. <laughs> Taki sobie przydomek nadałam. Co robi katoliczka w Oslo? To co każdy katolik, który ma możliwość w niedzielę, bo jest niedziela, idę na mszę. Wygląda na to, że jest bardzo ciemno i jest, ale to są poranne ciemności, a nie nocne. Jest jakoś tuż przed ósmą. U nas teraz są takie restrykcje, że na mszy może być maksymalnie dwadzieścia osób i trzeba się zapisywać. Zwolnieni z tego zapisu, z przymusu zapisywania są osoby odpowiedzialne i zaangażowane w jakąś posługę. Ciekawe jest też to, że tak naprawdę ta restrykcja dotyczy Oslo, no bo już pojechać trzydzieści kilometrów dalej, to, no, to osób na mszy może być więcej. No niestety. Takie sobie miasto wybrałam do życia i chciałam wam coś pokazać tam. To znaczy, że nie pozwól, żeby te puste ławki stały się pustymi modlitwami. Dobra, co? Pomyślałam sobie, że będę robiła dla was vlogi. I ja je robię. Tylko później jak zobaczę, co nagrałam, to ten materiał nie nadaje się do publikacji. Ale będę próbowała. W myśl zasady, że im więcej coś robisz, tym lepiej to robisz. Więc chyba bym chciała po prostu dzielić się z wami, jeśli mi się uda, moim katolickim życiem w Norwegii. Może gdzieś tam przełamywać jakieś osądy, opinie, które mogą powstać, że jak wyjedziesz, co to ja też słyszałam, jak wyjedziesz do Norwegii, to zobaczysz, jak wtedy dopiero stracisz wiarę, co też słyszałam, jak wyjeżdżałam z mojego rodzinnego Zamościa do Warszawy. A to chyba nie jest kwestia tego, gdzie mieszkasz, chociaż pewnie niektóre warunki po prostu ułatwiają niektóre rzeczy. Okej. Tam kościół. O, tam widzicie? Patrzcie, jeszcze księżyc jest, chociaż jest przed ósmą. To ruszam dalej w trasę, a jeśli dam radę, sorry, że jest tak ciemno. A jeśli dam radę, to jeszcze nagram wam później, jakie atrakcje mnie dzisiaj czekają. Już się nie mogę doczekać. Bo ja jeszcze wtedy wam zapomniałam powiedzieć, że ja miałam taką posługę. Czyli śpiewałam psalm i wyglądało to tak.
Chwal Jeruzalem Pana, wysławiaj Twego Boga Syjonie. Umacnia bowiem zawory bram Twoich i błogosławi synom Twoim w Tobie.
Później te atrakcje. I to jest coś, co uwielbiam w życiu w Oslo, że wsiadasz sobie w metro, dojeżdżasz na ostatnią stację linii numer jeden i takie rzeczy.
I żebyśmy mieli jasność, moje jeżdżenie na nartach nie wyglądało głównie tak, a raczej tak.
Sandra, nie jesteś sama, też zaliczyłem glebę. O, o. No, daj.
Spośród tych wszystkich upadków i powstań wyciągałam dla siebie głębokie prawdy duchowe, którymi chciałabym się z wami podzielić.
O, dobrze, dobrze, no. Prawo, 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 dobrze.
Dobrze!
Prawo.
A te głębokie prawdy duchowe, ja wiem, że jest trochę ciemno i trochę nie najlepiej widać. E, zaraz może wyjdę do światła. E, te głębokie prawdy duchowe, które <laughs> przychodziły do mnie, jak się wypierścieniałam na tej glebie, e, to później się z wami podzielę, ale żebyście wiedzieli, jakiej, jaką ja gamę emocji wtedy przeżywałam, to było w ogóle nie do pomyślenia. Chociaż pewnie do pomyślenia, ale śmiesznie. Teraz się z tego śmieję. Wtedy to byłam bliska płaczu, wybuchów złości, obrażania się na wszystkich. Trochę ręce cierpną od noszenia kamery. No, a później gdzieś tam jeszcze w środku tygodnia był wypad na hiking.
Pierwsze kroki. Wychodzi, wychodzi.
Patrzcie.
Wow! Power Rangersy.
Ale jestem artysta, co?
No.
O, tu jest ostrzej.
Mhm.
<laughs> Mogę wysłać twojej żonie, Andrzej?
Hejka. Sorry, że jestem taka zasapana, ale właśnie wyszliśmy sobie na górkę z ziomeczkami, Domilomi, Sławomirem i Andrzejem. Oni to planowali, a ja pomyślałam, że why not? Może dołączę. Ciężko się nagrywa, jak się idzie, więc może jeszcze się później odezwę. Trzy tipy dla wychodzących na hiking zimowy. O Jezu, Domilomi raj.
Merino?
<laughs>
Merino. Yy, weź ze sobą owcę Merino <laughs> i zaprowadź ją na szczyt. Używaj mapy Norgeskart, aby znaleźć szlaki.
Okej, a czemu?
Eee,
Żeby nie zgubić się w terenie.
Jest najdokładniejsza.
no właśnie, chyba jest najdokładniejsza, taka najbardziej, mm, najbardziej powiedzmy profesjonalna i fancy. I możesz komuś zaimponować, że e, mam aplikację Norgeskart i potrafię z niej i potrafię z niej korzystać i znam siatkę e, wysokości i w ogóle wszystkie szlaki, które ty nie znacie.
Ale fancy nie jest najlepsze, na, najważniejsze na szlaku.
Ja trochę nie wiem, o czym ty mówisz, Sławek, nie znam się na tej mapie.
Dlatego ty idziesz z nami, a nie my z tobą.
Właśnie. <laughs>
<laughs> Nie, ale co to jest w ogóle?
Aplikacja, która pokazuje siatkę e, kartograficzną z lotu ptaka.
Okej. A zwykle, dobra, zwykle Google Maps nie wystarczy?
Nie, bo nie ma szlaków górskich.
Nie, bo nie ma, bo, bo nie ma szlaków w, w, w lesie i górskich i w ogóle innych.
I można kogoś bez tego, może kogoś szlak trafić.
Tak jest. Mhm.
Mhm.
Andrzej?
Ja bym powiedział wręcz przeciwnie, wyłącz telefon, <laughs> wyłącz komputer i wyjdź z domu po prostu.
<laughs> No to też jest tip.
I daj się zgubić. Daj się
Daj
Daj się zgubić,
zgubić.
się zgubić, tak.
Właśnie.
o właśnie.
A dobra, a tutaj przylatują helikoptery po ludzi?
Tak, trzeba by kupić bilet z Rutera. <laughs> Helikopter. Helikopter tir. Dość kosztowna opcja. Ale da się.
Ten, ten bilet, nie? On tak na ciebie patrzy.
Śmigiełko, hej. Niech pan nam przełoży,
My panu fakturę wyślemy.
<laughs> czterdzieści tysięcy koron, co?
niech pan nam tam przełoży rękę do śmigiełka.
Chociaż doświadczenie w hikingu mam małe, to jest mój protip dla Was, czyli raki dostępne zimą w aptekach. Przydają się nie tylko na wycieczki, ale często po mieście. Dodają pewności, chociaż minimalnej stabilizacji. Można zainwestować również w taki bardziej profesjonalny sprzęt, który Wam tutaj prezentuję Domi Lomi.
Tutaj e, w sierpniu tego roku spaliśmy tam za rogiem, e, czyli poszliśmy na szczyt Kolsås.
Paluszkiem pokaż.
Na linach zjechaliśmy na dół, a później znowu w górę i to jest taka półka skalna, na, na której można spać.
Tego nie widać chyba. I tam kimaliście.
Tak jest.
Awesome. A tutaj tak można? To takie legalne jest w Norwegii. Nikt się temu nie, nikt się temu nie dziwuje.
Na legalu. Mhm. E, i w sumie, bo, byłoby fajnie, gdyby tam dało się dojść tylko e, wspinaczkowo, a da się dojść też tutaj tędy, idąc tak brzegiem bardzo ryzykownie, ale da się.
Tu jest naturrezerwat.
Tu jest szlak mniej więcej.
No ale wy jesteście harpagany, to wam się, wy się tam nic nie boicie.
Tu się idzie tędy. Święty Andrzej, co? Ej, twarz Linka. <laughs> No.
Aureole mi robi.
A ta ciemna kraina, tam to co to jest?
Sosnowiec. Lub cmentarzysko słoni.
Zdążyłem na pociąg T-Bane na Wakiro.
Uhu! Dzięki, Andrzej, że się tak poświęciłeś.
Kręciłaś?
No.
Sorry, mogę na ręce jeszcze wywalać.
To ja cisnę do pracy. E, I oj. I później po pracy, jak znajdę chwilę, kurczę, zmieniam tak tą kamerę, bo mi strasznie ręka cierpnie. Jak e, skończę pracę, znajdę chwilę, to wam nagram moje przemyślenia. Więc może coś będzie jednak z tego vloga, może się coś uda zrobić.
To jak jeszcze macie siłę, to przez kilka minut chciałabym Wam powiedzieć, o jakich głębokich prawdach duchowych myślałam podczas tych nartowań. Okazało się, że, że ta trasa nartowa jest dla mnie znacznie za trudna, więc miałam różne, różne mnóstwo przemyśleń. Podzielę się chyba jedną albo dwiema najważniejszymi rzeczami z tej trasy. Tak, że w ogóle strasznie się bałam, że ja uszkodzę kogoś. Ja się cio, cio, co chwilę przewracałam, byłam stra- było strasznie tłoczno, były małe dzieci, były starsze osoby, naprawdę tam były małe dzieci, takie i dwu-, trzylatkowie, i jak, jakieś dzieciusiowe, więc ja się bałam, że ja jakąś tam nartą komuś dokonam dekapitacji. Ale norweskie dzieci sobie radzą o wiele lepiej niż ja na nartach. Więc stresowałam się po pierwsze tym, że, że nie umiem, że sobie nie radzę i że kogoś uszkodzę. I tym, że Domi, Lomi i Sławek zabrali mnie na fajną trasę, a ja opóźniam ich rozrywkę, że w ogóle dlaczego. A to już przeszliśmy z poziomu faktów na poziom mojej głowy. E, można, można, typowo kobiece. Więc ja zaczęłam się nakręcać i frustrować i wyglądało na to, że jestem zła na nich, a ja byłam zła na siebie. Że, że, że gdzieś tam na pewno oni będą niezadowoleni, a okazało się, że nie byli. Że oni zaakceptowali to, że oni przynajmniej tak, takie wrażenie <laughs> sprawiali, że byli z tym okej. I tak sobie pomyślałam, kurczę, ja już znam taki klimat. Przypomniało mi się kilka moich relacji w życiu, bliskich, ważnych, przyjaźni. Myślę tutaj szczególnie o dwóch najważniejszych albo jednych z najważniejszych relacji, jakie mam w życiu, że te osoby na mnie poczekały. Że te, w tych bliskich relacjach osoby na mnie poczekały, nie stawiały warunków, nie stawiały nierealnych, nie miały oczekiwań, a jednocześnie nieraz dochodziło do kłótni, momentów kryzysu. Tak właśnie widzę wa- ważne relacje dla mnie, bo pierwszą oczywiście taką relacją, w której ktoś na mnie poczekał, to była relacja z Panem Jezusem. Że On i tak jest cały czas, odkąd zaczęłam się nawracać. On widzi to, co jest we mnie dobre, to, co jest we mnie trudne, to, co jest we mnie złe i czeka. I jakby pokazuje kierunek, mówi, słuchaj, to nie jest dobre, ale zrobisz, jak uważasz. Ale jeszcze bardziej widzę to, bo tak dosłownie namacalnie w drugim człowieku.
Że było kilka osób, które przyjęły mnie za darmo, kiedy byłam bardzo niefajna, bardzo nie do lubienia, kiedy sama nie wiedziałam, o co mi chodzi, kiedy miałam ogromne fochy, obrażania się, kiedy trudno mi było wytrzymać ze samą sobą. To ja siebie nie lubiłam i kompletnie nie rozumiałam tych moich bliskich osób, które stawały się coraz bliższe, za co one mnie w ogóle lubią. Ja byłam taka podejrzliwa, taka coś z nimi musi być nie tak, ale to dziwnie, dziwne, bo oni są fajni. Ale jeżeli są tacy fajni, to dlaczego lubią mnie, taką niefajną? Sama jak tego słucham, to jest mi przykro, że człowiek tak może o sobie myśleć. Z drugiej strony, jak patrzę na ludzi, to mam wrażenie, że cała masa ludzi tak o sobie myśli, tak na siebie patrzy, że szuka na zewnątrz tego, żeby, żeby inni ludzie ich lubili, tylko żeby za żadne skarby nie dowiedzieli się, jacy są słabi, głupi, źli, niekompetentni, nie wiem, z ograniczami, z ograniczeniami. I pewnie dlatego jest tak trudno jakby tak zawrzeć szczere, szczere, dobre, bliskie relacje, no bo trudno jest się pokazać. Ja miałam to szczęście, że gdzieś tam się pokazałam i miałam niezasłużone szczęście, że zostałam przyjęta i zaakceptowana przez ludzi. Oczywiście z drugiej strony zaraz zaczęłam ich idealizować i okazało się, że moje chodzące ideały nie są bogami, są zwykłymi ludźmi. I tak sobie myślę, że te moje chodzące ideały, jeżeli tak mnie potrafili pokochać ci ludzie, to kurczę, jak kocha Pan Bóg. Chciałam Wam powiedzieć o moich relacjach, o moich bliskich, które gdzieś tam zostają w tajemnicy, może kiedyś się objawią, może poznam Was z, z moimi bliskimi, z moimi przyjaciółmi, a może nie. Ale wiem, jak strasznie trudno im, star- im jest się starszym, to jest trudno wchodzić w głębokie, zażyłe relacje, gdzie można się odkryć, gdzie można na siebie wzajemnie liczyć, że raz ja komuś jestem dla kogoś bardziej, kto, czasem ktoś bardziej dla mnie. No i nie umiem powiedzieć, no postaraj się, to znajdziesz. Wiem, że się opłaca, wiem, że warto i wiem też, że ludzie są tylko ludźmi. Że jeżeli szukamy Boga w drugim człowieku, to można się nieźle przejechać. Jeżeli szukamy totalnego pocieszenia, to też można się rozczarować, bo takim kimś najbliższym na pewno ma być Pan Bóg. A jednocześnie myślę sobie, kurczę, ja to mam szczęście, że mam takich ludzi, jak, jak mam, tych moich przyjaciół. Że jak oni w ogóle, wy sobie nie wyobrażacie tego, wy po prostu sobie nie wyobrażacie, co oni ze mną przeszli. Naprawdę. I jeszcze mnie znają i jeszcze mnie kochają, jeszcze mnie chcą, a przynajmniej taki był stan na jakieś ostatnich kilka dni temu. Tośmy sobie pogadali. No to jest vlog. Vlog jest zmontowany. E, jeszcze tylko dodam tą końcówkę. E, mam nadzieję, że wytrzymaliście aż do tego momentu. Wiem, że jest długi. Dziękuję Wam, że jesteście. Dziękuję za wszystkich nowych subskrybentów. Dziękuję, że poświęcacie swój czas. Dziękuję wszystkim followersom na Instagramie. I pielęgnujcie swoje przyjaźnie. Taki przekaz na koniec, że nawet jak będzie bolało i nawet jak usłyszycie kilka trudnych słów na swój temat, a ja usłyszałam, to i tak warto wchodzić w przyjaźnie i no, opłaca się. Dzięki, dziubeczki, bombeczki. Stay tuned with God.